Cześć! Obalamy pięć mitów na temat pracy maszynisty. Nic bardziej mylnego. Maszynista pracuje na zasadzie grafiku. Grafik jest bardzo zróżnicowany. Maszynista pracuje i w święta, i w Nowy Rok, i w Sylwestra, i w Wigilię. Zależy, jak mu w grafiku wypadnie. Maszynista pracuje wtedy, kiedy inni mają wolne. Naprawdę? Maszynista ma bardzo dużo roboty. Musi pilnować pięćdziesięciu systemów. Musi zwracać uwagę na bezpieczeństwo podczas jazdy. Musi patrzeć na sygnały. Dbać o bezpieczeństwo na przejeździe kolejowym. Znać przepisy. Jest tego naprawdę bardzo dużo. Sami widzicie. Nie do końca. Żeby zostać maszynistą, trzeba przede wszystkim przejść bardzo profilaktyczne badania laboratoryjno-psychologiczne, odbyć kurs dwuletni na licencję maszynisty, następnie zdać egzamin państwowy, a po egzaminie państwowym i, i przyjęciu do spółki kolejowej trzeba odbyć setki godzin praktyk podczas jazdy. No jest to trochę w tym prawdy. W menu maszynisty faktycznie mogą znaleźć się konserwy rybne, konserwy mięsne, jak również kabanosy, ale również maszyniści, niektórzy maszyniści są super ekstra e, mistrzami kulinarnymi, którzy przynoszą do, ze sobą do pracy swoje posiłki przygotowane w lunchboxach, ale również jeżeli maszynista pracuje gdzieś na bocznicy, a gdzieś niedaleko jest restauracja, może sobie również zamówić ciepły posiłek, który odwzoruje mu pewien rodzaj posiłku w domu z rodziną. No nic bardziej mylnego. Trzy lata kursu, szkoleń, badania lekarsko-laboratoryjne podczas dostawania się do pracy. Co dwa lata badania okresowe, badania psychologiczno-lekarskie. Co dwa lata egzaminy okresowe. Setki godzin praktyk po zdanych egzaminach państwowych. To jest za nic? To jest za bardzo duża odpowiedzialność na torach każdego dnia. Cześć!